Motocentrum.
To Seba, ty czytasz refreny, ja czytam zwrotki.
Może tak być. To tylko 6 zł, więc nie płaczcie, proszę. To tylko 6 zł, jutro będzie drożej.
Panie premierze, co się stało? Czy ktoś cię uderzył, czy cię porąbało? Wczoraj VAT zniosłeś, dzisiaj już akcyza w kraju bieda piszczy, ludzie gryzą drzewa. Wstałem rano zaspany, a za oknem wiatr hula. Spoglądam na parking, gdzie jest moja fura. Zostawiłem na drodze, bo zabrakło paliwa. Ciągła jazda na oparach jest niemożliwa.
To tylko 6 zł, więc nie płaczcie, proszę. To tylko 6 zł, jutro będzie drożej.
Mój znajomy krzyknął kiedyś, słuchaj, jestem hardcorem. Podjechał pod dystrybutor zatankować ropę, lecz pracownik tejże stacji mówi nagle do niego, proszę nie tykać produktu ekskluzywnego. Pamiętam, jak mój tata miał kiedyś samochód, można było jeździć wszędzie, ależ to był luksus, jaka szkoda, że byłem wtedy bardzo mały. Dzisiaj stać mnie na rower i na dwa pedały.
To tylko 6 zł, więc nie płaczcie, proszę. To tylko 6 zł, jutro będzie drożej.
Tro będzie drożej!
Motocentrum.